Witam, nazywam się Dominik Laskowski, tuż za mną znajduje się gospodarstwo moich rodziców. Zajmujemy się produkcją trzody chlewnej w cyklu zamkniętym, utrzymujemy w nim 170 loch. W żywieniu sprawdzają się u nas dodatki firmy Josera. Ja sam pracuję w firmie Josera od kilku miesięcy i doradzam w sprawach żywienia trzody. Dziś chciałbym Wam przybliżyć temat odchowu prosiąt, gdyż jest to jeden z najważniejszych etapów produkcji. Sam poród, jak i pierwsze 7 dni życia, ze względu na fizjologię, jak i zmianę środowiska prosiąt, jest pierwszym okresem krytycznym w ich odchowie. Z chwilą narodzin prosięcia należy przeprowadzić pierwszy zabieg pielęgnacyjny, jakim jest oczyszczenie pyszczka i nozdrzy ze śluzu, krwi i łożyska. Ma to na celu udrożnienie dróg oddechowych zwierzęcia. Nowonarodzone prosięta szukają ciepła, jak i pokarmu. Należy umieścić je pod promiennikiem, gdyż dogrzewanie zabezpiecza je przed wyziębieniem. Prosięta rodzą się prawie całkowicie pozbawione odporności, ponieważ budowa łożyska loch uniemożliwia przenikanie przeciwciał z organizmu matki do płodu. Podczas akcji porodowej zalecane jest dosadzenie osesków do sutków, aby wszystkie prosięta z miotu jak najszybciej pobrały siarę, która wspiera siłę i odporność młodych. Prosięta zużywają około 3,5-4,5 litra mleka na 1 kg masy ciała. Całkowita produkcja mleka u loch jest tym większa, im więcej prosiąt ssie matkę. W szczycie laktacji, drugi, trzeci tydzień, produkcja dobowa może wynosić 10-12 litrów. Po tym czasie ilość produkowanego mleka maleje, jednak potrzeby prosiąt rosną. Aby prosiętom zapewnić dodatkową podaż mleka, stosujemy preparat mlekozastępczy Pigimil. Jest to ważne szczególnie dla prosiąt mniejszych z niedowagą. Produkt Pigimil cechuje się wysoką strawnością składników pokarmowych. Idealnie rozpuszcza się w wodzie i pozostaje homogenny. Prosięta bardzo chętnie go pobierają. Po drugim tygodniu życia mleko nie pokrywa już potrzeb energetycznych osesków, a w czwartym tygodniu nie jest już wystarczającym źródłem białka. Z tego powodu, aby wykorzystać wysoki potencjał wzrostu młodych, już w czwartym, szóstym dniu życia osesków powinno się zacząć ich dokarmianie paszami stałymi. Moment ten określany jest jako drugi okres krytyczny odchowu prosiąt. W tym czasie zmniejsza się zakwaszenie przewodu pokarmowego, co sprzyja biegunkom. Im wcześniej planujemy odsadzenie prosiąt, tym wcześniej powinniśmy zacząć je dokarmiać.
Ilość paszy powinna być stopniowo zwiększana i dodawana po wyjedzeniu uprzednio podanej paszy, a także po oczyszczeniu koryta. Nie można zapomnieć o stałym dostępie do wody, który prosięta powinny mieć zapewniony co najmniej od czwartego dnia życia. Trzecim okresem krytycznym u prosiąt jest ich odsadzenie od matki. Pozbawione one są wtedy mleka i pobierają wyłącznie paszę stałą. Efektywne żywienie, monitorowanie parametrów odchowu prosiąt, zapewnienie odpowiednich warunków dobrostanu zwierząt, a także prawidłowa higiena pomieszczeń, pracowników oraz narzędzi podczas zabiegów są podstawowymi czynnościami wpływającymi na wysokie wyniki w produkcji prosiąt. Dzięki kompleksowemu działaniu jesteśmy w stanie ograniczyć upadki zwierząt, co rzutuje na ogólną opłacalność gospodarstwa.